Siema, z tej strony Agis i dzisiaj mam dla was kolejną historyjkę, więc rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam na seans. Znowu jakoś tak wrócimy do mojego dzieciństwa i tak dalej, bo w sumie czemu nie, ważne, żeby historyjka była fajna, a właśnie ta, myślę, jest nawet całkiem spoko. Jak mieszkaliśmy w Polsce, to mieszkaliśmy w takim bloku pseudo, no i tam na, na klatce było nawet paru ziomków i można było sobie z nimi posiedzieć na ławce i pogadać o tym, jak będzie wyglądała następna ustawka, lul. W sumie to były ziomki moich rodziców, no ale jak moich rodziców, to mo moje ziomki są też wiadomo, no i można było tam wpaść na herbatę czy inne darmowe rzeczy, prze, przed YouTube'em jeszcze zgarnąć darmowe rzeczy, haha. Darmowe rzeczy przed YouTube'em, aaa! No i właśnie a propos tych darmowych rzeczy, bo zawsze jak miałem urodziny, to oni mi tam coś kombinowali, różne jakieś tam prezenty i tak dalej, no i ja w sumie nie miałem nic przeciwko temu, wiadomo, dar darmowe rzeczy, urodziny, te sprawy, czemu nie? Albo raz nawet w sumie właśnie syn tych ziomków moich rodziców uratował mi nogę, ponieważ jakoś tak pomyślałem sobie, bo tam paliło się kiedyś drzewo jakieś i pomyślałem sobie, shitman, to w sumie jak się pali drzewo, to nawet fajnie by było wejść w ten ogień, prawda? No i jako, że to był taki całkiem duży płomyk, to dużo osób się tam zebrało, no i ja mówię, ej, to mo może, może wejdę w ten ogień tak jedną nogą, tak lewą tam wsadzę, żeby zobaczyć, co się stanie, a wszyscy tak, no dawaj, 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 ja mówię, dobra, dobra, to zaraz ten, a później właśnie przyszedł ten ziomek, powiedział, co ty, jakiś jebnięty jesteś? Ja powiedziałem, nie, nie, ale to, to tylko zbieram suby jeszcze przed YouTube'em, lul. Także props za to, bo nie dość, że dostawałem darmowe rzeczy, to jeszcze, no cóż, mam, mam dwie nogi, także to na pewno jest git i, i nie ma problemu, ale teraz przejdźmy do tej historyjki. Były te dwa razy, kiedy miałem urodziny, ponieważ ja mam w roku zawsze dwa razy urodziny, raz w roku kończę dwanaście lat, a raz w roku kończę trzynaście lat i właśnie z tej okazji wtedy dostałem mały prezent. Jak wiadomo, jak się jest małym youtuberem, to prawdopodobnie nie potrafisz obsługiwać lodówki, a co dopiero jakichś tam skomplikowanych rzeczy, a, a co zrobić, jeżeli dostaniesz skomplikowaną rzecz jako prezent? Jeżeli o mnie chodzi, to ja jako młody youtuber nie radzę sobie z niczym, na przykład ostatnio zastanawiałem się nad tym, dlaczego jest światło w lodówce i postanowiłem o tym napisać na moim Facebooku, ponieważ wszyscy muszą o tym wiedzieć. Ale na szczęście ziomki moich rodziców nie mieli o tym pojęcia, że ja jestem młody youtuber, więc postanowili na moje jedne urodziny tak się zebrać tam na dworze, bo to było tak specjalne, więc się wszyscy zebrali na dworze i powiedzieli, dobra, słuchaj youtuber, bo ty youtuber jesteś, to wiadomo, trzymaj prezent. Ja mówię, no dobra, prezent, to wiadomo, spoko, bardzo fajnie, tylko co tam jest, co tam się może ukrywać. Wyszło na to, że na moje urodziny to było też koło mniej więcej gdzieś tam sześciu, lul, no to wtedy dostałem taki papierowy, znaczy no, sty, styropionowy samolot, sty, styropionowy, lul, to, to nie, nie umiem się wysłowić, o nie. No ale taki mały samolot ze styropianu w każdym razie i one tam wtedy były jeszcze znane z tego, że miały takie śmigiełka, ale nie takie byle jakie, tylko takie śmigiełka na gumkę, lul, no wiem jak to brzmi, bo ostatnio starzy mi stawiali namiot, teraz jakieś, jakieś gumki, nie, to przecież katastrofa. W każdym razie, no właśnie tam były te takie śmigiełka na gumki, że można było nakręcić i wtedy jak się ten samolot puszczało, to miał przez krótki czas jakąś formę napędu, więc to było naprawdę cool.
Ale jak powiedziałem wcześniej, jeżeli jest się młodym youtuberem, to prawdopodobnie sobie z niczym nie radzisz, no i właśnie wyszło na to, że no cóż, ta, ta, ta gumka postanowiła mnie zabić <laughs> niestety. Było to mniej więcej tak, że otrzymałem mój prezent, no i wiadomo, wow, co to jest, dawaj, pokaż, o co tu się robi, a to lata tak, o dobra, to super, oje, dziewięć jedenaście, Kappa oczywiście, żeby nie było. No i jak obczaiłem, do czego jest tam ta sprężynka po to, żeby napędzać, to zawsze chciałem od razu, wiecie, nawinąć tam, nakręcić, żeby poleciało na koniec świata i jeszcze dalej. No tylko, że jak nakręciłem tą sprężynkę, to no cóż, puściłem ją tak niefortunnie, że niestety to śmigiełko później tak no walnęło mnie w palca i walnęło mnie na tyle mocno, że sobie tam zraniłem paznokcia, lul. Nie pamiętam, co mi dokładnie wtedy było, ale wiem, że walnąłem się w paluszka tak lul, że boli paluszek i główka i poza tym jeszcze no tam trochę krwi mi poleciało tam spod paznokcia i strasznie wtedy tam byłem, no cóż, przerażony faktem, że zaraz się wykrwawię i nikt nie będzie w stanie mnie uratować. Młody youtuber umiera od samolotu, zobacz obrazki, kliknij, daj lajka, żeby zobaczyć więcej obrazków. No i cóż, i polub naszą stronę na Facebooku. W każdym razie około trzydziestu sekund po tym, jak otrzymałem prezent, już tam leżałem w kałuży łez i, i cóż, i krwi i Kappa, więc w każdym razie no urodziny się trochę popsuły, ale to, to nie znaczy, że już wszystko się skończyło. Po jakichś pięciu minutach tam mazania się, że się walałem w paluszek, wreszcie postanowiłem wziąć mojego kumpla i przetestować ten samolot w warunkach bojowych. Wiemy oczywiście, że puszczanie samolotu z ziemi jest lamerskie i kto by takie coś robił, na szczęście my mieszkaliśmy w bloku, to był taki czteropiętrowy wtedy, więc no cóż, trzeba No, trzeba wejść na najwyższe piętro. No to wchodzimy, wiadomo, tam podekscytowani, otwieramy okno na najwyższym piętrze, nakręcamy, kurde, gumkę, tak żeby było, wiecie, mocne napięcie, prawda? Nie tylko mocne napięcie gumki, również napięcie takie psychiczne, bo wiecie, zaraz tutaj wystrzelimy naszego Antonowa z okna i co to się będzie działo i tak dalej, więc czemu nie? Puszczamy i co się wielkiego stało? No cóż, nasz samolot poleciał, leci tam, znaczy no w sumie mój, no bo ja go dostałem, ale leci, leci, no i wyszło na to, że niestety wleciał w okno. Wleciał w otwarte okno mieszkania naszego kochanego osiedlowego dresa, no i niestety zgubiłem w tym momencie wszelką nadzieję na odzyskanie tego e, właśnie samolotu, ponieważ ciężko się było ogólnie do niego dostać, jeżeli się coś chciało, a jeżeli się chciało jeszcze coś tak głupiego jak mały samolot, to, to pewnie już w ogóle lipa. W ogóle ten dres kiedyś dla mnie dropił kapsle w szkole, wiecie, tam kiedyś się właśnie miało kapsle i właśnie on strasznie był dobry z tymi kapslami, więc ja mu dałem takiego questa, żeby dla mnie dropił kapsle i przez tydzień mi chyba przy, przynosił takie naprawdę duże ilości tych kapsli, więc props dla niego. Ale niestety, jak mocno byśmy próbowali, to samolotu nie szło odzyskać, dlatego że próbowałem drzeć ryja tam, no wiecie, z parteru to nie szło, próbowałem dzwonić do drzwi, to nie szło, próbowałem pukać, też nie szło i nic innego nie szło. Prawdopodobnie albo go nie było w domu, albo leżał tak przypity, że nie mógł wstać, no bo wiecie, jak, jak się jest dresem, to trzeba kultywować zwyczaje, jak to się mówi, Piję okazyjnie, a okazja jest zawsze, więc, więc co tam, co, co tam, nie, nie ma się co czepiać, nie? Widzicie, tak to niestety jest, że youtuberzy szastają hajsem oraz wszystkim, co mają wokół siebie, na przykład taki prezent, który dostałem dziesięć minut temu i już po dziesięciu minutach niestety został stracony. Jedyne, co mi później pozostało, to nagrywanie jakiegoś Minecraft Let's Play, no bo wiadomo, nowa cenzura jest na YouTubie, więc Minecraft Let's Play teraz to jest jedyna rzecz, którą możemy nagrywać, więc mam nadzieję, że sezon trzeci będzie wam się podobał. Chociaż tak naprawdę to szczerze wątpię, że ktokolwiek z was widział pierwszy lub drugi sezon mojego Minecraft Let's Play, prawdopodobnie dlatego, że cała seria może miała dwieście wyświetleń, no ale nieważne. Tak całkiem na poważnie, to ta cała seria miała więcej niż dwieście wyświetleń, ponieważ miałem tam te parę odcinków takich, które się oglądały mniej więcej. Pierwszy odcinek tej serii, chyba szósty, się później dobrze oglądał, ponieważ tam wstawiłem jakąś, jakiś utwór Swedish House Mafia, lol, więc, więc czemu nie? I tak prawdopodobnie powstało music video, ponieważ wiecie, no sam gameplay był ciulowy, nagrywany w dwóch F P S-ach i w ogóle, no naprawdę ciulowa jakość, ale była dobra muzyka, więc music video. Tak czy inaczej, jak straciłem ten samolot, to w sumie było mi trochę smutno, ponieważ nawet go polubiłem, czemu nie? No wiadomo, całkiem taki fajny feature, bo do tej pory miałem do czynienia tylko z takimi papierowymi samolotami, które się tam jakoś robiło przez parę godzin, a teraz miałem coś nowego. I szkoda w sumie, że nie miałem tego przez dłuższą ilość czasu, może um umożliwiłoby mi to, nie wiem, transportowanie narkotyków przez granicę, czemu nie, no ja, ja na pewno w takie coś bym się bawił, no bo to wiadomo, youtuber money i tak dalej, to można wydać em, hajs na głupoty. Tak czy inaczej, e, to był mniej więcej ten koniec historyjki, tak jak Agis zgubił swój prezent po dziesięciu minutach e, u Dresa, dosłownie u Dresa, czemu nie? No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to możecie, wiecie, zostawić tę tę jakąś ocenę albo komentarz, czemu nie? Ostatnio strasznie się naprawdę bawię, przeglądając em, tam komentarze, dlatego że w sumie tam są takie, takie bajty zostawiane i są osoby, które wpadają na te bajty, a są osoby, które nie wpadają na te bajty i dają jakieś tam kontrabajty i to nawet w ogóle to jest clusterfuck, ale jeżeli chcecie to eksplorować, to zapraszam do sekcji komentarzy. Jeszcze w sumie takie małe info, że mam troszkę jakichś tam kluczy do gier na Steamie, nie wiem jakie to są teraz gry, ponieważ w większości dostaję je od widzów, ale postaram się to rozdawać na grupie na Facebooku. Także żeby nie było, że jakoś tam nie poinformowałem ludzi na YouTubie, w opisie macie link do grupy na Facebook i możecie tam dołączyć albo spróbować dołączyć i po prostu w razie czego to będę to tam rozdawał. Będzie to działało na dosyć takiej normalnej zasadzie, bez żadnych lajków, bez żadnych udostępnień i tak dalej. Tam po prostu będzie jakiś tam post i pod tego posta będą ludzie i ja po prostu losowemu tam człowiekowi rozdam jakąś gierkę. Oczywiście aktywowana na Steamie, nie, nie powinno być problemów, dlatego że ja weryfikuję z reguły, od kogo są te gierki, także to nie będzie jakiś pierwszy random, który pięć minut spędził na moim streamie i podstawił mi jakiś klucz, żeby zajebać komuś konto na Steamie. Nie powinno czegoś takiego być. Także tu jeszcze takie krótkie info o giveawayu, bo w sumie zawsze wolę poinformować wszystkie partię zarówno Facebookowiczów, jak i YouTubeowiczów o tym, że coś będzie, bo później tam ludzie mówią, że o Agis, ale nie poinformowałeś, albo zapomniałeś, co ty robisz, nie szanujesz widzów, więc, więc teraz szanuję. I tym miłym akcentem zakończymy filmik. Jeżeli oczywiście się podobało, to możesz to ocenić, a za taką ocenę oczywiście rozdajemy piętnaście tysięcy giveawayów, bo tak się robi na YouTubie, lul. Żegnam się z wami ja, czyli Agis, ten frajer. Mam nadzieję, że będziecie mieli przyjemny, przyjazny oraz przytulny dzień, ponieważ wiadomo, tak słonecznie, żeby było jak najlepiej, no chociaż zbliża się powoli zima, ale o tym sobie nie przypominajmy na razie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, żegnam się i, i w ogóle papatki, cześć!